Kończy się ostatni tydzień sierpnia i to jak się kończy? Z przytupem. Jedno trzeba im przyznać, są niesamowicie bezwzględni w łamaniu konstytucji, ustaw i w ogóle wszelkich reguł praworządności w Polsce. Odbije się to im czkawką już niebawem, ale dziś są bezwzględnie w tym skuteczni. Skuteczni w łamaniu prawa. Zabrali nam część dotacji i planują zabrać całą subwencję. O tym będziemy za chwilkę mówić. Będziemy mówić o ich budżecie. Tu też są bezwzględni. Rzeczywiście, jak oni dochodzą do władzy, to dziura budżetowa rośnie w sposób nieprawdopodobny. trzysta miliardów złotych. Prawie trzysta miliardów złotych dziury budżetowej. Historyczny rekord. Wielokrotnie przewyższająca ta dziura budżetowa, wielokrotnie nasze te deficyty budżetowe, które mieliśmy w naszych budżetach. Tak działa Tusk i jego, jego zgraja. Oczywiście nie traktują poważnie żadnych instytucji państwowych, nie traktują poważnie Trybunału Konstytucyjnego. Złożyliśmy wniosek do Trybunału, złożyła go również pierwsza prezes Sądu Najwyższego w sprawie religii i usuwania, de facto usuwania religii ze szkoły. Trybunał Konstytucyjny zabezpieczył ten wniosek, ale Nowacka mówi, że nie będzie na to, że nie będzie na to reagowała. Między innymi te rzeczy w tym podsumowaniu tygodnia serdecznie zapraszam. To była zaplanowana precyzyjnie akcja. Najpierw odraczano orzeczenie w sprawie wszystkich sprawozdań finansowych po to, żeby na koniec lipca przyjąć wszystkie, za wyjątkiem sprawozdania Prawa i Sprawiedliwości. Dlaczego w dalszym ciągu badano coś, co przecież można było zbadać dużo wcześniej? Dlatego, że pozwolono przez miesiąc, zrobiła to ta większość Państwowej Komisji Wyborczej, pozwoliła na bombardowanie P K W przez miesiąc absurdami i pozwoliła na naciski polityczne na P K W nigdy dotąd niespotykane w historii trzeciej Rzeczpospolitej Polskiej. I te naciski przyniosły rezultat. E, oczywiście sama ta sytuacja, w której były one możliwe i możliwe było na przykład przedstawianie absurdalnych tez przez Platformę Obywatelską, a już kontrtezy nasze nie miały najmniejszego znaczenia, jak choćby tezy o tym, że wykorzystywaliśmy nasze programy czy nasze wydarzenia promujące nasze programy i nasze osiągnięcia do kampanii wyborczej. Myśmy przedstawili kontrtezę, że Campus Polska w ubiegłym roku odbywał się dokładnie w czasie kampanii wyborczej, finansowany z pieniędzy niemieckich, ale także pieniędzy publicznych, na którym była polityka i to żywa polityka, nie został w ogóle zaliczony do sprawozdania Platformy Obywatelskiej. Tylko cóż z tego, że myśmy to przedstawiali jako kontrargument, nie myśmy to wymyślili, tylko przedstawiliśmy jako kontrargument, skoro on już nie miał najmniejszego znaczenia, bo sprawozdanie Platformy było już przyjęte. Tymczasem nasze było zostawione na boku po to, żeby można było je bombardować. Tak oto złamano zasadę równości wobec prawa, równości partii politycznej wobec prawa, czyli fundamentu, jednego z trzech filarów zasady pluralizmu politycznego, bez której nie ma demokracji. Tak się odbywa zamach na demokrację i praworządność w Polsce.
Halo, Państwowa Komisja Wyborcza, czy nas słyszycie?
Zawiadomiliśmy Państwową Komisję Wyborczą w sprawie pana Truskolaskiego, który w okresie od sierpnia do października dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, w okresie kampanii wyborczej parlamentarnej, używał w narracji, na spotkaniach z wyborcami, na spotkaniach wyborczych stricte, argumentów o wielkich inwestycjach samorządowych z publicznych pieniędzy w Białymstoku. Tego nie wolno robić. Skoro nie wolno robić PiSowi, nie wolno robić również, również przedstawicielom Platformy Obywatelskiej. Zawiadomiliśmy Państwową Komisję Wyborczą w sprawie, w sprawie pana Nitrasa, pana ministra Nitrasa, który w ostatnich wyborach samorządowych agitował na rzecz kandydatki na burmistrza Gryfina, jednocześnie wręczając tam stypendia z pieniędzy rządowych, czyli z publicz-, z publicznych środków finansowych. I zawiadomiliśmy również Państwową Komisję Wyborczą w sprawie pana Marka Sowy, który w czasie kampanii wyborczej używał billboardów, materiałów wyborczych bez oznaczenia komitetu wyborczego. To wszystko to są, jakby patrzeć na narrację naszych przeciwników politycznych i nacisk, który jest na Państwową Komisję Wyborczą, działania nielegalne, które powinny być rzeczywiście przedmiotem badania ze strony Państwowej Komisji Wyborczej i powinny stanowić również, gdyby stanowiły w naszym przypadku, podstawę odrzucenia sprawozdania z kampanii wyborczej. Więc albo się bawimy, albo stosujemy prawo. Albo wszystkim wolno, albo nikomu nie wolno.
Ostatecznie zatem zgromadzono podobno dowody na to, że trzy i sześć dziesiątych miliona złotych zostało wydatkowane przez Prawo i Sprawiedliwość niezgodnie z prawem. Guzik prawda, zgodnie z prawem. To jest jeden wielki skandal i hucpa polityczna. To, że było to zgodne z prawem, niech świadczy o tym fakt, że pod uchwałą, która odbiera nam na ten moment około piętnastu milionów złotych dotacji, nie podpisał się szef Państwowej Komisji Wyborczej, sędzia Sylwester Marciniak. Szef Państwowej Komisji Wyborczej, sędzia Sylwester Marciniak, świetnie prowadzący to P K W od wielu lat, powiedział, że to jest niezgodne z prawem i niesprawiedliwe. Zobaczcie Państwo na ten fragment, który przytacza zresztą sam Onet. To nie ja, tylko Onet przytacza ten fragment wypowiedzi pana Sylwestra Marciniaka, który mówi, że dobrze, gdyby to było sprawiedliwe i zgodne z prawem, a tak to będzie niesprawiedliwe i niezgodne z prawem i dlatego nie podpisał się pod uchwałą. Natomiast polityczna większość P K W stwierdziła, że można zabrać Prawu i Sprawiedliwości bezprawnie dziesięć milionów złotych, piętnaście milionów złotych, natomiast to może mieć jeszcze dalej idące konsekwencje, bo oto zapowiada ta sama większość P K W, że będzie pracowała nad tym, żeby we wrześniu w ogóle zablokować nam subwencje. A subwencja to jest około stu milionów złotych przez cztery lata. Część dostaniemy, ale około osiemdziesięciu milionów złotych nam zabiorą. Po co?
Po to, żeby spowodować, żeby Prawo i Sprawiedliwość nie mogło normalnie funkcjonować, żeby Prawo i Sprawiedliwość nie mogło sfinansować kampanii wyborczej prezydenckiej, po to, żeby Tusk został prezydentem. Po to, żeby Prawo i Sprawiedliwość zostało rozczłonkowane i żeby nie mogło sobie radzić z podstawowymi zadaniami, które ma przed sobą partia polityczna. Ale drodzy koledzy z Platformy Obywatelskiej i z innych ugrupowań koalicji trzynastego grudnia, guzik wam z tego wyjdzie. Guzik wam z tego wyjdzie. Wiecie państwo dlaczego? Wyjdzie im guzik z tego dlatego, że społeczeństwo dokładnie widzi, co się dzieje. Ten zamach na demokrację i praworządność pod naciskami takich ludzi jak Giertych, takich ludzi jak Bodnar, jak Tusk, jest już tak grubymi nićmi szyty, że widzą to wszyscy. I dlatego wielka hojność Polaków już się rozpoczęła. Oto Prawo i Sprawiedliwość, także głosem swojego lidera Jarosława Kaczyńskiego, apeluje do społeczeństwa, ale przed tym apelem jeszcze społeczeństwo już samo z siebie zaczęło wpłacać darowizny, legalne darowizny na rzecz partii politycznych, na rachunek Prawa i Sprawiedliwości. Spójrzmy na tę planszę. Serdecznie Państwa zapraszam do tego, do tego dzieła, bo trzeba dzisiaj zastąpić państwo. Trzeba dzisiaj utrzymać opozycję prawicową w Polsce, bez której nie będzie demokracji. Tak wygląda barbarzyństwo koalicji trzynastego grudnia. Ale na początku tygodnia ogłosili budżet. Budżet, w którym, uwaga, jest prawie trzysta miliardów złotych dziury deficytu budżetowego. trzysta miliardów. Dokładnie dwieście dziewięćdziesiąt, dwieście osiemdziesiąt dziewięć miliardów, prawie trzysta miliardów złotych. Nigdy w historii deficyt budżetowy naszej ojczyzny nie zbliżył się nawet do tych wielkości. Jeszcze dwa lata temu był dwudziestokrotnie mniejszy. Dlaczego? Dlatego, że jak my rządzimy, to rządzimy rzeczywiście sprawnie. To mamy również odpowiednią ściągalność podatków, to mamy również normalną gospodarkę, która przynosi wpływy do budżetu państwa, z których są pieniądze na wszelkie programy, na programy rodzinne, osiemset plus, na programy społeczne, czternasta emerytura, trzynasta emerytura, na gigantyczne inwestycje, jak choćby te gigantyczne inwestycje w oświacie, które dzisiaj są negowane przez panią Muchę, Lubnauer i Nowacką. Mamy pieniądze na inwestycje samorządowe. Dziś samorządy nie mają żadnego dostępu do porównywalnych chociażby środków finansowych, w połowie porównywalnych środków finansowych na inwestycje, które przecież rozwijały nasze wioski, rozwijały nasze miejscowości, nasze miasta i miasteczka, które dawały pracę, które dawały po prostu rozwój. Dziś tych środków nie ma. Za to jest co? Gigantyczna dziura budżetowa. Ten pan minister finansów to jest rzeczywiście najgorszy minister finansów w historii tego kraju, pod wodzą oczywiście człowieka, któremu w żaden sposób nie zależy na dobru tego kraju. O tym już wiemy, że pan Tusk Z iście niemiecką precyzją i bezwzględnie realizuje interesy niemieckie w Polsce. I to jest zupełnie jasne, dlatego nie można się temu dziwić. Ale co trzeba zrobić? Trzeba natychmiast odsunąć od władzy tych ludzi, którzy niszczą Polskę, niszczą polską kulturę, niszczą polskie tradycje, niszczą polskie, e, e, polskie inwestycje, nie chcą rozwoju państwa polskiego. Stąd ta gigantyczna, blisko trzystumiliardowa dziura budżetowa w budżecie państwa. Religia w szkole. Przeszkadza pani Nowackiej, pani Lubnauer, pani Musze. E, przeszkadza fakt, że rodzice chcą, aby dzieci uczyły się religii e, i wzięły się za to już dwukrotnie. Raz dwudziestego drugiego marca wydała, wydały rozporządzenie, zgodnie z którym wykreśla się religię ze średniej ocen uczniów, a drugi raz dwudziestego szóstego lipca wprowadzając możliwość zawsze i wszędzie organizowania religii w grupach międzywiekowych, między na przykład czwartą, piątą i szóstą klasą, albo między siódmą czy ósmą klasą. Krótko mówiąc, uniemożliwia to realizację programu nauczania religii, programu, który konstytucyjnie, przede wszystkim konkordatowo na gruncie prawa międzynarodowego jest zagwarantowany i przewidziana jest wyłączna kompetencja w tym względzie właśnie władzy kościelnej, takiej czy innej, czy katolickiej, czy prawosławnej, w każdym razie władzy kościelnej. To rozporządzenie ostatnie, ostatnie zaskarżyła do Trybunału Konstytucyjnego pierwsza prezes Sądu Najwyższego, pani prezes Manowska, wraz z wnioskiem o zabezpieczenie tego, tego, tego jej zaskarżenia, czyli zawieszenie funkcjonowania w obiegu prawnym tego absurdalnego rozporządzenia, które przecież jawnie występuje przeciwko prawu rodziców do wychowania dzieci zgodnie z ich przekonaniami, jawnie występuje przeciwko procedurom przyjmowania tego rodzaju rozstrzygnięć, jawnie narusza artykuł dwudziesty piąty ustęp trzeci i czwarty Konstytucji, artykuł pięćdziesiąty trzeci ustęp trzeci Konstytucji, jawnie narusza artykuł dwunasty, artykuł dwudziesty siódmy umowy międzynarodowej, jaką jest konkordat między Stolicą Apostolską i Rzeczpospolitą Polską, i jawnie narusza również artykuł dwunasty ustęp drugi obowiązującej w Polsce ustawy o systemie oświaty. Żadnego porozumienia w tym względzie nie było, a bez porozumienia takich rozporządzeń wydawać nie można. To samo zrobiliśmy my. Grupa posłów Prawa i Sprawiedliwości złożyliśmy podobny wniosek do Trybunału Konstytucyjnego, przy czym my poszliśmy jeszcze dalej, bowiem zaskarżyliśmy także poprzednie rozporządzenie z dwudziestego drugiego marca, którym wykreślono ze średniej ocen ocenę z religii. Wszystko po to, żeby storpedować religię, żeby ją zdegradować i żeby zniechęcić ostatecznie wszystkich do tego, żeby na religię uczęszczali. Nie będziemy mówić już, czym jest religia, bo mówiliśmy podczas naszego ostatniego spotkania, ale to jest występowanie pani Nowackiej przeciwko chrześcijańskiej większości w naszym kraju. Ta awersja, ten wstręt, można powiedzieć, który odczuwa pani Nowacka przy wymienianiu słowo katolickie, chrześcijańskie, jest aż nadto widoczny, ale przede wszystkim jest niezgodny z konstytucją, jest niezgodny z prawem i dlatego Trybunał Konstytucyjny zabezpieczył wniosek, wydał odpowiednie postanowienie i to rozporządzenie ostatnie z dwudziestego szóstego lipca o możliwości organizowania grup międzywiekowych na ten moment nie obowiązuje. Więc, szanowni państwo, jeśli którykolwiek dyrektor szkoły w ślad za panią Nowacką chciałby ignorować przepisy prawa i ignorować orzeczenie Trybunału Konstytucyjnego, to będzie naruszał wprost prawo i będzie podlegał odpowiedzialności za naruszenie tego prawa. Proszę mieć tego świadomość i przestrzegać wszystkich dyrektorów, którzy zwłaszcza w wielkich miastach, bo nie sądzę, żeby to się działo w mniejszych miastach i w małych miejscowościach, ale w większych miastach byliby zmuszani przez prezydentów miast do tego, żeby rzeczywiście tego rodzaju grupy międzywiekowe robić. Nawet gdyby byli zmuszani, proszę im mówić, jest to niezgodne z prawem i będzie to pan albo pani dyrektor za to odpowiedzialna i będą konsekwencje prawne ignorowania orzeczenia Trybunału Konstytucyjnego. Przyjechał do Polski minister spraw zagranicznych Ukrainy. Tak, tak, tej Ukrainy, tego państwa sąsiedniego, któremu pomagamy wszyscy, każdy obywatel Rzeczypospolitej Polskiej od y, trzech lat. Pomagamy, żeby przetrwali. Pomagamy, żeby dali opór Rosji. Kosztuje to już nas wszystkich dziesiątki miliardów złotych. Dziesiątki miliardów złotych. Utrzymujemy dzieci naszych ukraińskich przyjaciół w polskich szkołach, znów za miliardy złotych. Przyjmujemy uchodźców z Ukrainy bez mrużenia okiem. I minister spraw zagranicznych tego państwa, które trwa jeszcze w ogóle, tylko dlatego, że ma przyjaciół w Polsce, przyjeżdża i w sposób brutalny obraża Polskę i Polaków. Co powiedział pan Kułeba, który jest ministrem spraw zagranicznych? I co gorsze, powiedział to w obecności polskiego ministra spraw zagranicznych, pana Sikorskiego, na kampusie Polska, pana Trzaskowskiego. Co powiedział? Porównał ludobójstwo na Wołyniu, gdzie zginęło od stu do dwustu tysięcy Polaków umęczonych, w sposób bestialski wymordowanych przez Ukraińców z O U N U P A, Polaków, którzy dalej, których kości dalej leżą w polu i Ukraina nie pozwala na ich ekshumację, porównał tę zbrodnię ludobójstwa do akcji Wisła, w czasie której po drugiej wojnie światowej część ludności z terenów wschodnich ukraińskich była przesielana w inną część naszego kraju. Tak, na pewno była to rzecz, która łamała również wolności prawa człowieka. Tylko czy można porównywać te dwie rzeczy? Ale co więcej, pan Kułeba Ośmielił się stwierdzić, że ludność ukraińska była przesiedlana na przykład do Olsztyna z terenów ukraińskich. Z terenów ukraińskich? Skąd była przesiedlana ludność ukraińska w czasie akcji Wisła? Z terenów Lubelszczyzny, z terenów Podkarpacia, z terenów Małopolski. Panie Kułeba, czy panu coś się w głowę zrobiło? Po pierwsze, Lubelszczyzna, Podkarpacie i Małopolska od wieków, nie było jeszcze narodu ukraińskiego nawet, od wieków to są rdzennie polskie ziemie. I wara panu do tych ziem. Wara panu i komukolwiek, jakiemukolwiek również Ukraińcowi. To są polskie ziemie od wieków. Od wieków. Po drugie, panie Kułeba, sprawa wygląda tak, że jak się przyjeżdża w gości do kraju, który pomaga i który ma dzisiaj ponad dwumilionową mniejszość ukraińską i chce z nią żyć w przyjaźni, to się zabiega o tę przyjaźń. Pan natomiast, wypowiadając tego typu haniebne słowa w Polsce, na kampusie Polska Trzaskowskiego, sugerując, że Lubelszczyzna, Podkarpacie i Małopolska to są tereny ukraińskie, pan realizuje program ruski. Nie ten ruski starodawny, tylko rosyjski, moskiewski, kremlowski, putinowski program. Nic innego panu, panie Kułeba, nie można powiedzieć. Bo tylko ktoś, kto realizuje program putinowski rosyjski, chciałby skłócić dzisiaj w tym strasznie trudnym czasie narody Polski i Ukrainy. A jeśli minister spraw zagranicznych Ukrainy przyjeżdża do Polski, dzięki której Ukraina w ogóle jeszcze funkcjonuje i mówi, że część Polski to są ziemie ukraińskie, to musi być albo niespełna rozumu, czego panu nie zarzucam, albo musi pan być chyba agentem rosyjskim. Wstyd i hańba. Ale ten wstyd i hańba jest jeszcze większy dlatego, że pan Kułeba zechciał to wypowiedzieć w obecności organizatorów Campus Polska Trzaskowskiego, w obecności pana Sikorskiego, ministra spraw zagranicznych, i nikt na to nie zareagował. Otóż żądamy, i stąd też stanowisko Zarządu Wojewódzkiego Prawa i Sprawiedliwości w Lublinie, żądamy natychmiastowego przeproszenia Polski i Polaków przez władze Ukrainy, żądamy natychmiastowej reakcji polskiego rządu na ten skandal międzynarodowy i natychmiastowej dymisji Sikorskiego, który nie był w stanie zareagować na te podłe słowa pana Kułeby. Przyjaźń Polski i Ukrainy jest warunkiem pokoju w tej części Europy. Niepodległa Ukraina leży w żywotnym interesie każdego Polaka. Dlatego pomagamy Ukraińcom. Ale nie życzymy sobie, żeby ktokolwiek, kto dzisiaj reprezentuje władze ukraińskie, w tym minister spraw zagranicznych, obrażał Polaków, zwłaszcza w Polsce. Wara od Lubelszczyzny, Podkarpacia, Małopolski, od całej Polski, panie Kułeba. Proszę Państwa, przed nami kolejny tydzień, znów pewnie niezwykle bogaty w wydarzenia polityczne, wydarzenia, które będą znów rozgrzewały emocje. Dlatego zapraszam również za tydzień na kolejne już podsumowanie tygodnia.